Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Przedstawiam sprawozdanie Komisji Polityki Społecznej i Rodziny, druk nr 1804, o uchwale Senatu w sprawie ustawy o zmianie ustawy o szczególnych rozwiązaniach związanych z zapobieganiem, przeciwdziałaniem i zwalczaniem COVID-19, innych chorób zakaźnych oraz wywołanych nimi sytuacji kryzysowych oraz niektórych innych ustaw, druk nr 1785. Marszałek Sejmu zgodnie z artykułem 54 ust. 1 Regulaminu Sejmu skierowała w dniu 26 listopada 2021 uchwałę Senatu w powyższej sprawie do Komisji Polityki Społecznej i Rodziny w celu rozpatrzenia. Komisja Polityki Społecznej i Rodziny po rozpatrzeniu powyższej uchwały na posiedzeniu w dniu 30 listopada 2021 roku wnosi: Wysoki Sejm raczy poprawki Senatu zawarte w punktach od 1 do 11 z wyjątkiem punktu 6 przyjąć, punkt 6 odrzucić.
Dziękuję.
Dziękuję.
Głosować będziemy.